Pięć myśli jak pięć setów, bo bój o logikę w tym, w tej przypowieści jest niezwykle zacięty. Z jednej strony mamy aksjomat, że Bóg jest sprawiedliwy, z drugiej strony jakoś rodzi się wewnętrzne poczucie niesprawiedliwości tego, co, wobec tego, co zrobił gospodarz. Najpierw zwróćmy uwagę na to, że my robimy identycznie to samo. Robimy identycznie to samo i to jest absolutnie nie do pomyślenia, dlaczego ktoś potrafi za godzinę zarobić dziesięć złotych, a inna osoba sto. Jeżeli przecież przygotował się sześć lat, na przykład więcej, bo skończył studia, to mo- może zarabiać dwadzieścia procent więcej, może sto, ale nie dwadzieścia razy więcej. I dopóki nie oburzamy się na sytuację społeczną na świecie, nie mamy prawa oburzać się na tą Ewangelię. Bo Ewangelii zmienić nie można, a sytuację zarobkową zmienić można. Więc jeżeli nie możemy, nie zmieniamy tego, co możemy zmieniać, nie możemy mieć pretensji do tego, co zmienić nie można. Druga sprawa, jesteśmy nielogiczni. Bo jeżeli uważamy, że lepiej pracować jedną godzinę za denara niż dwanaście godzin za denara, to dlaczego nie chcemy umierać mając dziesięć lat? Człowiek, który ma dziesięć lat, umiera w stanie łaski uświęcającej, idzie do nieba. Jeżeli ktoś umiera mając sto lat, w stanie łaski uświęcającej idzie do nieba, to po co żyjemy? Przecież tam jest lepiej. Czemu całe życie znosimy w ciężarze i spiekocie, zamiast po prostu jak najszybciej odejść i powiedzieć, no ja też chcę dostać denara za krótką pracę. Gdybyśmy byli bardzo logiczni, to byśmy całym sercem tęsknili za niebem i za tym, żeby jak najszybciej umrzeć i zazdrościli tym, którzy nie musieli męczyć się całe życie, tylko umarli w dzieciństwie. Trzecia myśl. Dużo zależy w tej przypowieści od stosunku do braci, czyli do współpracowników. A gdyby ten robotnik z ostatniej godziny był twoim mężem, czy miałbyś pretensje, że dostał tyle samo, co ty? Gdyby był żoną, gdyby był twoim bliskim? Zapewne nie, nie miałbyś pretensji, tylko byś się cieszył. Jak dobrze, że ty dostałeś tyle. Jak dobrze, że ty tyle zarobiłeś. Jak dobrze, że, że tobie jest dobrze. Czyli okazuje się, że problem może być nie w stosunkach, można powiedzieć, pracy, ale w naszym stosunku do drugiego człowieka, że my go nie traktujemy jak brata, że my go traktujemy jak kogoś obcego. Ale problem może być też w stosunku do gospodarza. Pozwólcie na tą czwartą myśl, to znaczy do traktowania gospodarza, który tutaj jest przecież obrazem Boga Ojca, jako kogoś, kto jest pracodawcą, a nie ojcem.
Gdyby mi ojciec poprosił, żebym poszedł, pracował w jego winnicy, to przecież czy miałbym pretensje, że mnie dał mniej niż innym? Czy spodziewałbym się więcej? Może nawet bym myślał, a ja u ciebie mogę pracować i za darmo. Ja się cieszę, że dla ciebie mogę coś zrobić. Tu jest niesamowita logika świętego Pawła, który mówi, już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Z dwóch stron doznaje nalegania, czy być tutaj, czy tam. Przecież tam jest nawet lepiej niż tutaj. Tu widać, jak dla Pawła jest to tak wielki dar i radość, że ja mogę być z Chrystusem, że on nie widzi problemu nawet w śmierci. Gdyby ci pracownicy traktowali tą pracę jako bycie blisko swojego ojca, blisko ukochanej osoby, to by nie mieli pretensji. Kto z was myśli takimi kategoriami, o Bogu dzięki, ja z żoną tylko żyłem pięć lat, a ten musiał pięćdziesiąt. Nie, no ja się cieszę, że mogę być z tobą po prostu dłużej. Cieszę się, że mogę być dłużej, dlatego że ty wpływasz na to, że moje przebywanie, męczenie się z tobą jest dla mnie radosne. Przecież iluż małżonków, ilu rodziców może śmiało powiedzieć, że ich trudzenie się, ta spiekota dnia, męczenie się z dziećmi ze sobą jest radością. Gdyby to była praca za darmo, może by tego po prostu nie chcieli robić. Ale że to jest praca dla rodziny, dla domu, to robią to i to nie tylko za darmo, ale i z poświęcenia. A więc znowu problem może być w relacji do braci i problem może być w relacji do, do Boga, do, do gospodarza. No i jeszcze jedna myśl. My do końca nie wierzymy w to, że ludzie, którzy pracują, tak naprawdę może są mniej zmęczeni niż ci, którzy są bezrobotni. Jaką mamy gwarancję, że te jedenaście godzin przestanych na rynku nie było bardziej męczące niż ta praca? Kto z nas dzisiaj chciałby być bezrobotny, bezrobotny w więzieniu, mając zapewnione do końca życia dożywocie, że o nic się nie musi martwić? Jednak wolimy się trudzić niż, niż być uwięzionymi w swoim niewolnictwie. Co my robimy w społeczeństwie? Dlaczego my dajemy renty ludziom niepełnosprawnym? Przecież to jest niesprawiedliwe. Dlaczego my dajemy renty ludziom niewidomym? Za co? Dlaczego my dajemy ludziom takim, którzy nie są w stanie pracować? No właśnie dlatego, że jesteśmy ludźmi, w których już weszła przypowieść Jezusa. Weszła głęboko i my rozumiemy naprawdę, że są sprawy, wobec których trzeba być sprawiedliwy, ale są sprawy, gdzie najwyższą sprawiedliwością jest miłosierdzie.